Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Nie tak dawno temu pojawiła się nowa forma zakupu samochodu, leasing samochodu dla osób fizycznych. Procedura ta zyskała już popularność wśród osób prawnych, a teraz możliwość leasingu samochodu stała się dostępna dla zwykłych obywateli. Dowiedz się więcej o leasingu samochodów, co to jest, dlaczego i jak z niego korzystać. Czym jest leasing samochodowy dla osób fizycznych? Leasing to dzierżawa nieruchomości z możliwością późniejszego wykupu na podstawie umowy, która określa, jak długo i na jakich warunkach będzie dokonywana określona płatność za samochód. Leasing jest regulowany przez ustawę federalną numer sto dziewięćdziesiąt cztery o leasingu finansowym. Leasingu. Zauważa, że leasing jest przeprowadzany z udziałem trzech stron: sprzedającego, leasingodawca, strona, która przyjmuje na siebie obowiązek odkupienia samochodu i oddania go w leasing, ma również prawo wyboru nieruchomości i sprzedawcy, jeśli jest to przewidziane w umowie. Leasingobiorca, osoba fizyczna lub prawna, która leasinguje samochód z możliwością późniejszego odkupu. Ich relacje reguluje umowa o określonej formie dostarczona przez firmę leasingową. Cechy własności. Warto zauważyć, mówiąc o leasingu samochodu, że dziś jest to pełnoprawny konkurent kredytu samochodowego. Różnica polega na tym, że w przypadku kredytu samochodowego samochód należy bezpośrednio do kupującego. Dlatego ten ostatni rozporządza samochodem wyłącznie według własnego uznania. W przypadku leasingu samochodu dla osób fizycznych, pojazd należy do firmy i to firma ma prawo do dysponowania samochodem, wyrażania zgody lub dokonywania zmian w samochodzie, malowanie, modyfikacja, sprzedaż itp. W tym przypadku osoba, leasingobiorca, korzysta z samochodu na podstawie pełnomocnictwa. Istnieją dwa rodzaje leasingu samochodów, z przeniesieniem samochodu na własność osoby fizycznej. W tym przypadku samochód jest przenoszony na własność osoby po zakończeniu płatności w ustalonym okresie, bez przenoszenia własności maszyny na leasingobiorcę. Ten typ uzasadnia inną nazwę leasingu, wynajem. Oznacza to, że samochód jest leasingowany, a następnie zwracany właścicielowi po upływie terminu określonego w umowie prawnej. Jest to odpowiednie rozwiązanie dla osób korzystających z drogich samochodów i tych, którzy chcą okresowo zmieniać samochody. Zalety i wady leasingu samochodu dla osoby fizycznej. Leasing samochodu dla osób fizycznych ma wiele zalet i wad ze względu na specyfikę procedury finansowej. Tak więc, główne zalety: lojalne wymagania wobec kupującego, Minimalny pakiet dokumentów, brak sprawdzania historii kredytowej. Wyjątkiem jest leasing drogich samochodów. Stosunkowo krótki czas rozpatrywania wniosku, brak konieczności wpłaty depozytu, koszty finansowe i czasowe inspekcji, ubezpieczenia i rejestracji na etapie wynajmu ponosi organizacja. Wysokość miesięcznych rat jest często niższa niż w przypadku kredytu samochodowego. Możliwość odroczenia płatności bez dodatkowych odsetek i problemów, a także przedłużenia umowy i zmiany warunków leasingu w razie potrzeby. Możliwość wypowiedzenia umowy. W takiej sytuacji płatność dokonana za samochód w minionym okresie zostanie uznana za czynsz. Zalety takiego leasingu są dość istotne. Istnieją jednak istotne wady, które wyjaśniają, czym jest leasing samochodu z innego punktu widzenia. Samochód jest własnością organizacji, a osoba nie rozporządza nim w pełni. W razie wypadku lub nieterminowego wypełnienia zobowiązań umownych firma ma prawo do nałożenia kar. Osoba nie ma prawa podnajmować samochodu. Wymagania dla osób fizycznych: posiadanie obywatelstwa rosyjskiego i zameldowanie w miejscu zamieszkania potwierdzone paszportem. Ważne jest, aby pamiętać przy składaniu wniosku o leasing samochodu, że to i następujące wymagania dotyczące osoby są najważniejsze. Posiadanie prawa jazdy odpowiedniej kategorii, wiek od dwudziestu do sześćdziesięciu lat, obecność stałego miejsca pracy i stabilny dochód, który można potwierdzić dokumentami. Jednak w przypadku utraty pracy lub braku możliwości slash chęci do płacenia, ucierpi tylko osoba fizyczna, ponieważ samochód należy do leasingodawcy, który może go zająć w przypadku naruszenia warunków umowy. Jak leasingować samochód dla osób fizycznych? Jeśli dana osoba dokładnie zrozumiała, czym jest leasing samochodu i doszła do wniosku, że ta opcja jest dla niej bardziej korzystna, należy wykonać następującą serię czynności. Wybór samochodu, określenie niezbędnej marki samochodu, modelu, koloru, typu nadwozia i akceptowalnego kosztu. Może to zrobić zarówno sama osoba, jak i leasingodawca po wcześniejszym uzgodnieniu z daną osobą. Sformalizowanie wniosku. Formularz wniosku jest podobny do wniosku o pożyczkę, ale przedmiotem rozważań w tym przypadku jest leasing samochodowy dla osób fizycznych. Na tym etapie osoba wybiera organizację z najkorzystniejszymi warunkami, jeśli nie ma jeszcze umów z innymi firmami. Wybór leasingodawcy. Do tego etapu należy podchodzić bardzo odpowiedzialnie. Po pierwsze, konieczne jest przestudiowanie listy organizacji świadczących usługi leasingu samochodów dla osób fizycznych, aby wybrać najbardziej odpowiednią spośród nich. Po drugie, ważne jest, aby ocenić doświadczenie firmy w takich działaniach, okres pracy organizacji na rynku, a także recenzje znajomych lub innych osób w społecznościach internetowych, ale nie należy wierzyć wszystkim opiniom w sieci, ponieważ mogą to być recenzje niestandardowe. Wiele mówią. Po trzecie, osoba musi sprawdzić kontakty do kontaktu z leasingodawcą. Pozytywnym punktem będzie dostępność dwudziestoczterogodzinnej infolinii, która może pomóc w trudnych sytuacjach. Po czwarte, przed zawarciem umowy o świadczenie usług prawnych ważne jest dokładne przestudiowanie warunków współpracy z leasingodawcą, warunki wyszukiwania maszyny, komunikacja ze sprzedawcą, uwzględnianie życzeń klienta itp. Zawarcie umowy z leasingobiorcą i dokonanie przedpłaty. Przed podpisaniem umowy dotyczącej tego rodzaju leasingu należy zapoznać się z takimi klauzulami, jak procedura i warunki dokonywania płatności, wysokość przedpłaty, procedura uzyskania samochodu i jego ubezpieczenia, harmonogram konserwacji samochodu oraz kary za nieprzestrzeganie warunków umowy. Przedpłata może wynosić od zero procent do pięćdziesięciu procent w zależności od wartości i klasy samochodu, a także od polisy leasingodawcy i możliwości leasingobiorcy. Przeniesienie samochodu na własność organizacji, wykonanie niezbędnych dokumentów i przekazanie samochodu leasingobiorcy do użytkowania. Leasing dla osób fizycznych jest dostępny zarówno dla samochodów nowych, jak i używanych. Po rozważeniu wszystkich za i przeciw, po zapoznaniu się ze wszystkimi stronami leasingu samochodowego, czym jest i jak go wykorzystać na swoją korzyść, możesz zrozumieć, co w Twoim przypadku jest bardziej korzystne: kredyt samochodowy, leasing czy inny sposób zakupu samochodu. A WordPress Komentar Hello World.